Witajcie! Dzisiaj w nocy miał być wielki mróz. Koleżanka mnie na tu jedna nakręciła. Wieczorem po powrocie z Lublina nakrywałam wszystko, co tam miałam pod ręką, szmatami, dywanami, foliami. To co by mogło przemarznąć. Oczywiście padał deszcz, więc w środku nocy wyleciałam to wszystko ściągać, żeby mi troszeczkę podlało, nie? Bo jeszcze mój system nawadniający nie jest gotowy. I sobie postanowiłam, że dzisiaj miał być taki brzydki dzień. W końcu po południu zrobiło się słońce, że nie robię w polu i porobiłam sobie całą masę rzeczy w domu. O, perły. To są moje perły wiejskie, mój nowy bliźniaczek. To nie jest styl, który chciałam mieć, ale na wsi muszę być inny. Moja przedziwna fryzura wykonana samodzielnie. Piękny kolor dzięki otrzymaniu od Natalii odpowiedniego produktu. Makijaż prawie zerowy, no bo siedzę w domu. I zaczynam, powracam do recenzji książki. Dzisiaj zaprezentuję Wam książkę Hanya Yanagihara, Yanagihara, Małe życie. Książka, to będzie bardzo ważne, liczy, równo Wam powiem, osiemset trzynaście stron, żadnych ilustracji, potwornie gruba. Przetachałam ją ze sobą do Anglii i wróciła i zaczęłam ją tam czytać. Nawet w samolocie jak leciałam ją zaczęłam. No bo to nagroda Bookera, nie tam Bookera, National Book Award, Prize, taki śmaki. No więc myślałam, że i w ogóle tak zachwalano. I zaczęłam ją tam i nie mogłam. Ale jak wróciłam tu na kwarantannę, zamknięte biblioteki, nie możesz pojechać i tak dalej, to postanowiłam, przeczytam to. I zmogłam ją. I z tą recenzją się też długo trzymałam, bo nie miałam do końca opinii, a teraz moja opinia jest taka, książka jest bardzo głupia i zaraz to udowodnię. Przede wszystkim, a nie mówię to jako sobie tam panienka, co se czyta, tylko pracowałam jako redaktor w wydawnictwie, spokojnie mogła liczyć stron czterysta i niczego nie stracić, a wiele zyskać. I też przy okazji tego arcydzieła pseudo stwierdziłam, że z tą grubością teraz książek, bo takich książek mega grubych jest teraz bardzo, bardzo, bardzo dużo. Z czego to wynika? Że kiedyś jak Balzac siadł, albo nasz Sienkiewicz, Kraszewski i musiał to wszystko pisać ręcznie, to on uważał na każde słowo. A teraz jakaś Hania, nawet nie chciałam się sprawdzić, yy, jaką ona jest z pochodzenia, ale to myślę, że hinduska, pakistanka, coś takiego po tym nazwisku. Możecie sobie to sprawdzić w internecie.
Jak se siadła przy komputerku, dostała jakieś stypendium, bo już pewnie pewnych miała parę tych, to se mogła napierdzielać, nie? Bez uwagi i tego. To jest pierwsza moja uwaga. Więc i to, co ciekawe, czasami, jak mam wątpliwości do książek, sprawdzam opinie innych ludzi i to się kilka razy powtórzyło w internecie, znalazłam. Więc jest to historia czterech mężczyzn, która się zaczyna, kiedy oni studiowali, czyli jeszcze tacy młodzi, we powiedzmy w jakichś latach osiemdziesiątych i jest ciągnięta już prawie do naszych czasów, kiedy oni są w naszym wieku, czyli to jest mniej więcej historia moich rówieśników w Ameryce, czterech. Główny bohater jest postacią taką jakby tragiczną. Miał straszliwe, no okropne, okropne, przeokropne dzieciństwo i młodość. Też takie bardzo dziwne, gdzie finalnie e, przydarzyła się jakiś okropny wypadek, e, po którym on też w jakiś sposób był ułomny. Coś miał z nogami. E, no i trzech innych bohaterów, oni wszyscy razem na tych studiach się poznali, zamieszka- mieszkali razem w jakimś akademiku, potem w jakimś mieszkaniu w Nowym Jorku. Właściwie na tym y, zaczyna się książka, jak oni to mieszkanie tam wynajmują. E, Jeden był z jakiejś takiej szwedzkiej rodziny chłopskiej, takiej farmerów, też biednej. Jeden czarny, taki jakiś, że go tam matka, ciocia wychowywały, ale może nie czarny, nie. A czarny był z takiej rodziny znowuż majętnej, jakiejś tam takiej prominentnej, artystycznej czy politycznej. To wszystko, co mówię jakieś tam, mówię dlatego, że to w tej książce nie zostało wszystko tak dokładnie określone, że widzicie, ja nawet nie wiem, który był czarny. I to jest następny straszny błąd tej książki. Jak ja czytam książkę, to ja chcę tą osobę sobie wyobrazić, tak? Czy ona jest wysoka, czy niska, jak wygląda, jak się ubiera, no tam wiecie, kolor włosów i to niekoniecznie musi być na początku przecież napisane, wiadoma sprawa, nie? Ale wielu bohaterów możemy sobie tak wyobrazić. Tutaj nawet o tym głównym bohaterze, jego imię Jude, nie wiem, na którą nogę kulał. On oprócz tego, po tych swoich ciężkich przeżyciach, ale był mega, mega um, bardzo inteligentny, bardzo zdolny. I tak w tym jego mega ciężkim dzieciństwie się przydarzyło, że otrzymał bardzo dobrą edukację jako małe dziecko, w dziwnych okolicznościach. To jakby ta jego, ten ciężki los dzieciństwa i młodości tak się odbił, że on również okropnie krzywdził siebie. I wymagał totalnej terapii, wiecie, przerycia, tak, wszystkiego.
I około stu może osób jest zaprezentowanych z różnego otoczenia i wszyscy go kochali, uwielbiali. Był cudowny, jakby wręcz został przyjęty do rodziny i z jednym z tych bohaterów związał się bardzo, bardzo. Miał facet jakiegoś takiego też rówieśnika, który był lekarzem, który mu cały czas pomagał i tak dalej, i tak dalej. Jego stan fizyczny bardzo, bardzo się pogarszał z powodu tych odniesionych jakichś tam obrażeń. Ale słuchajcie, oni wszyscy nawet nie wiedzieli, co to był za wypadek, co mu się stało. Jesteście w stanie uwierzyć w taką przyjaźń? Do tego, że on taki cudowny, kochany, w ogóle lovely i tak dalej. Dla mnie postać odrażająca, odrażająca, mimo tego, że co mu się przydarzyło, bo nic nie robi, żeby zmienić, ale zrobił wielką karierę, został super, super, super niesamowitym prawnikiem. Jeden był malarzem, a jeden, cholera. Wiecie, że ten, co się z nim najbliżej, już zapomniałam imię i kim on był? No w każdym bądź razie oni porobili kariery. I potworna ilość tej książki, jak już jest tą dorosłą osobą, jest poświęcona. Jak to se urządzał super lofty, jakie tam nie miał cuda na kiju, dzikie wianki, gdzie jeździł, cały świat zjeździł i tak dalej. I to wszystko też jakoś tak pokazane omlaśnie i jakieś takie niewzbudzające totalnie, totalnie sympatii. O, już długo nawijam, zaraz skończę. Może za długo o takim czymś. Też bardzo bym chciała, jakby ktoś to przeczytał i powiedział mi swoje zdanie. Czy też jest takie zdanie jak moje, bo ja tych recenzji tam w internecie szczegółowo nie czytałam. Ale nie polecam tej książki. Była wkurzająca, była taka do zmęczenia właśnie przez te opisy tego całego cudownego życia, a jednocześnie chujowego, okropnych rzeczy, które ze sobą wyczyniał. Nie chcę tak mówić bliżej. I słuchajcie, i temu najbliższemu przyjacielowi, co mu się wszystko wydarzyło, opowiedział dopiero w wieku czterdziestu paru czy pięćdziesięciu lat. Był też taki moment, że go przymusowo wysłali na terapię do chujowego terapeuty, takiego, wiecie, psychiatryka, psychiatry takiego starego stylu, gdzie on tylko przychodził i siedział i nic nie mówił. Dobry terapeuta, a wiedząc już o tym, co się wydarzyło i dlaczego już jest przymuszony do tego, pomógłby mu i wyciągnął. No, nie, że mnie zdraźniła czy coś, ale tak omlaśniła i uważam, że książka jest bardzo głupia i niczego nas nie uczy. Naprawdę niczego. Więc nie polecam.